Na bezdrożu. By w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Ludzkość nie po raz pierwszy przeżywa okres napięcia. To tylko nam się wydaje, że wiek dwudziesty jest pod tym względem wyjątkowy. Wielkość przemian, lata wielkich wydarzeń są zawsze okresem próby. Zawsze wprowadzają niepokój, po którym przychodzi nowy etap, a ludzka wspólnota przekracza nowy próg w swych dziejach. Są to zatem lata próby dla wszystkich, szczególnie jednak dla wybranych, na których spoczywa odpowiedzialność. Patrzmy więc spokojnie w ten burzliwy i wspaniały wiek, wiek świętości i okrucieństwa, wnikliwych eksperymentów, mnogości koncepcji, imponujących odkryć i szukania dróg, wiek wyczynów mięśni, epidemii nerwic i psychoz, szczytów techniki i lądowania na Księżycu. To wspaniały i trudny wiek. Stepowieje karczowana ziemia. Niepohamowany postęp techniczny niszczy przyrodę, zatruwa powietrze, ziemię i wodę, zabija wprost własne dzieci. Maszyna niweczy cichy urok życia. Wysychają źródła ludzkich uczuć. A jednak dokonują się sprawy wielkie. Rodzi się nowa epoka. Mnogość zjawisk i koncepcji grozi wszystkim błądzeniem i zagubieniem się, zwłaszcza tym, którzy więcej widzą, więcej odczuwają. Szczególnie oni potrzebują pilnie niezawodnej busoli. Na zgiełkliwych rynkach sprzedaje się dziś wszystko, od marchwi po tanie wydanie Szekspira. Jak więc się tu rozeznać i jak nie stracić poczucia rzeczywistości? Trzeba się dobrze wsłuchać w głos mądrości, pilnie radzić i konsultować u Najwyższego, by sprawom nadać właściwą hierarchię i właściwe wymiary, by dostrzec, jak często mało chcemy zyskać, a jak wiele możemy stracić. Niech nikt nie wysiada z łodzi, którą prowadzi ręka najwyższego sternika. Nie dajmy się zwieść mirażom, bo jeszcze nie dopłynęliśmy do portu. Jeszcze każdemu z nas grożą skaliste rafy lub błotnista mielizna współczesności.